Dzień dobry, witam na kanale AntKowiak Boxing Team w kolejnym odcin- odcinku bokserskiej kawy. Mamy dzisiaj dwudziesty pierwszy dzień listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jesteśmy po, po gali Top Ranku, w której głównymi bohaterami walki wieczoru byli oczywiście Terence Bud Crawford i Shawn Porter. Walka oczywiście yy, piękna dla oka, dla kibiców bokserskich tutaj, ale ja spodziewałem się yy, więcej po Porterze z tego względu, no, że czegoś mi tam brakowało. Czy, czy, nawet, nawet nie umiem tego nazwać, ale wydaje mi się, że, że Porter w tej walce, no on był szybki, okej, yy, ale, ale tak mi się wydawało, że on jakby nie, nie był sobą w tej walce, coś, coś mi w nim nie pasowało. Dobra, ale do rzeczy. Tą, tą walkę można by było, można by było śmiało nazwać um, ostatni taniec, yy, dlatego że yy, to była ostatnia walka dla jednego i dla drugiego. Yy, wiadomo, Shawn Porter po tej walce zakończył yy, karierę. Była to jego, jego pierwsza, jego pierwsza porażka przed czasem. Yy, a dla Buda Crawforda była to ostatnia, ostatnia walka mm, dla, dla Boba Aruma, dla Top Ranku. Teraz już yy, Terence, ba, Terence Bud Crawford jest yy, wolnym pięściarzem. Może robić yy, co chce. Yy, No i tutaj uważam, że udowodnił swoją, swoją klasę Terence Bud Crawford. Wydaje mi się, że od trzeciej rundy już miał wszystko, wszystko pod kontrolą, że kontrolował ten pojedynek. Chociaż tutaj Shawn Porter również, również bił tutaj, bił tutaj na, na Buda Crawforda też mocnymi ciosami, ale, ale wydaje mi się, że, że Bud Crawford właśnie to cały pojedynek już kontrolował. Pojedynek trwał dziesięć, dziesięć rund. W dziesiątej rundzie Shawn Porter dwukrotnie padł na deski. No i widać było to, że on już był wściekły sam na siebie, tak? Już chyba nawet, nie wiem, po, po drugiej czy po trzeciej, po trzeciej rundzie zrobił już ten, ten gest taki, że jakby, nie wiem, no mówię, wydaje mi się, że coś tutaj u Shawna Portera nie grało. <clears throat> No a, a Bud Crawford, no to jak to Bud Crawford, tak? Power punche, zmiana pozycji, mm, udawany mańkut, bo nie jest, bo nie jest naturalnym leworęcznym, tak? No, także tutaj, tutaj no wyraźna, prze-, znaczy może nie tak, może nie wyraźna przewaga Crawforda, ale tu, bo, bo rundy, rundy były mniej więcej wyrównane, o czym też świadczy punktacja sędziowska do czasu, do czasu przerwania walki, tak? No także tutaj no teraz jak już Crawford stoczył pojedynek z, z, z Shawnem Porterem, bo zawsze, zawsze były głosy, że walczył z klasę niższymi zawodnikami niż on sam, dlatego też był taki troszeczkę no, niedoceniany w, w tej swojej kategorii wagowej. Ale myślę, że teraz już nic nie stanie na przeszkodzie, aby zorganizować, aby zorganizować walkę między Terencem Crawfordem a Errolem Spencem Juniorem. Także no ja chętnie bym taką walkę zobaczył i myślę, że wszyscy kibice bokserscy również taką walkę by zobaczyli. To byłaby naprawdę, naprawdę świetna walka, tak samo jak, jak ta, którą oglądaliśmy tej nocy. Także z mojej strony to tyle. Bokserska kawa numer chyba czterdzieści jeden, o ile dobrze pamiętam, na pewno powyżej czterdziestu. Także pozdrawiam i miłej niedzieli. Do zobaczenia.